Montaż haka do Renault Megane Kombi 2005 rok. Pokrótce ściągamy zderzak. Tu jak odkręcimy belkę, to po wyciągnięciu takich uszczelek pojawia nam się otwór, w który wsadzamy gotowe elementy. Od środka mamy miejsce na śrubę pod naklejką. Z drugiej strony tak samo, jedna śruba, druga śruba. Jest miejsce na trzecią śrubę oczywiście. Skręcamy to według zaleceń producenta haka i montujemy z powrotem zderzak. Hak mamy gotowy. Czas roboczy myślę koło godzinki. Nic tu nie trzeba wcześniej smarować ani odrdzewiać. Także polecam montowanie samodzielne haka w samochodach osobowych.